G'day! How we going?
Witamy się z Państwem dnia drugiego pełnego i witamy się z promu do Manly, czyli z jednej z plaż nieopodal Sydney i to jest taka miejscowość plażowa. Zobaczymy, co tam w ogóle się dzieje. Dobra wiadomość jest taka, że można tam latać dronem. Na razie kawka załadowana, jesteśmy na promie. W ogóle chciałem tutaj troszkę powiedzieć, jak prosto się tu wszystko obsługuje w Sydney, jeśli chodzi o komunikację miejską, zwłaszcza jeśli chodzi o użytkowników Androida, bo Google Pay wystarczy sobie tapnąć kartą, czy to jest prom, czy to jest autobus, czy to jest cokolwiek innego i jedziecie. I tyle. Zobaczcie na filmiku prezentacyjnym, że to jest mega, mega proste. No, dobra, siadamy, bo za parę minut odjazd! Mój ostatni dzień w Sydney. Zaczynamy jutro. Zmiana miejscówy. No i dotarliśmy, proszę Państwa. Cała podróż trwała jakieś 15-20 minut, więc bardzo szybko, elegancko. I teraz pora zatankować jakieś śniadanko i zobaczyć, jak ta plaża... O! <laughs> Nie wiem, co się stało. Jak ta plaża wygląda i gdzie w Sydney i w okolicach się zażywa kąpieli słonecznej. Ale najpierw śniadanko.
And then
Ale to było dobre. Ja nie mogę. Wspaniałe śniadanko. A teraz, proszę Państwa, udajemy się o tam. Na sam koniec, bo tam wygląda troszkę odludnie. A tutaj jest całkiem, całkiem sporo ludzi, ale generalnie pogoda jest piękna, lekki wietrzyk. No po prostu wakacje, czyli dokładnie o to, o co chodziło. No i za chwilkę coś polatamy może.
No dobra, troszkę polataliśmy. Teraz czas na pierwsze starcie z australijskimi wodami terytorialnymi. Sprawdzimy temperaturę, ale no nie sądzę, żeby było zbyt obiecująco. Zimna jak diabeł. Nie ma kąpania. No ale przynajmniej jest ładnie. Woda może za ciepła nie jest, no, ale temperatura lepsze niż w listopadzie w Polsce. Dobra, mały deserek. Wracamy, proszę Państwa, bo to nie jest koniec przygody na dzisiaj. W zasadzie to był tylko taki szybki strzał, bo wybieramy się teraz na inną plażę i tam już w zupełnie innych, że tak powiem, celach. W celach, wyobraźcie sobie, plażowych właśnie, to znaczy będziemy tam troszeczkę odpoczywać. Tutaj chcieliśmy zobaczyć, co się dzieje, jak wygląda to miasteczko, bo słyszeliśmy, że ciekawe. Właściwie Amy słyszała, ja dodam, niewiele wiem o okolicy w sumie. No, ale teraz spadamy z powrotem do Sydney. Małe przegrupowanko i autkiem już jedziemy na kolejną plażę. Zobaczymy, jak będzie tam. To na prom. Siup! Baba za kółkiem! Baba za kółkiem. Jedziemy do Bondi Beach. Teleportowaliśmy się z promu do autka i dojeżdżamy już na kolejną plażę w okolicach Sydney. I tutaj spędzimy całe popołudnie, zdecydowanie więcej czasu i będzie prawilny plażing. No to dobra, zobaczcie sobie, jak wygląda okolica. Czynności plażowe zakończone. No, raczej nie bylibyście za bardzo zainteresowani obserwacją mnie leżącego, także darowałem wam to. Jedziemy właśnie do domku, do Sydney, nieśpiesznym tempem i kończymy dzisiejszy dzień. A jutro teleportujemy się do kolejnego australijskiego miasta na wschodnim wybrzeżu.
Dzień dobry Państwu! Witam z Brisbane, czyli kolejnego australijskiego miasta na trasie mojej przygody na siódmym, ostatnim kontynencie. Przyleciałem sobie tutaj po południu z Sydney oczywiście i jak widzicie, już za mną jest takie schodzące lekko słońce, więc dzisiaj tylko takie popołudnie na rekonesans. Teraz jestem w miejskich ogrodach botanicznych w Brisbane. Bardzo piękny park, fontanny, dużo tych też ibisów, tych kurczaków śmietnikowych, jak tutaj się na nie mówi. I tutaj zamierzam spędzić jeszcze troszkę czasu, się poprzechadzać, ale zmierzam na bardzo szczególną miejscówkę, która jest znana z zachodów słońca. I mam tam jakieś pół godziny spaceru, więc perfekcyjnie właśnie w takich okolicznościach idealnie. Nazywa się ten punkt Kangaroo Cliff Spot. I generalnie <clears throat> w sumie nie wiem, czy wam mówić, może będzie niespodzianka, ale miejscówa jest podobno świetna, właśnie ze względu na nie tylko klify, taki trochę naturalny setting, ale też na panoramę miasta, która się stamtąd rozpościera i szczególne zjawiska, które się tam dzieją właśnie w okolicach zachodu słońca. No dobra, to sobie pooglądajcie troszkę przebitek z tego pięknego parku i do zobaczenia na klifach kangurzych. No i proszę Państwa, dotarłem na rzeczoną miejscówkę, na te kangurze klify i zobaczcie, jaki widok się stąd rozpościera na panoramę miasta. Teraz pozostaje nam już tylko czekać, aż słońce zajdzie. Jeszcze jakieś pół godzinki, książeczka i czekamy na ten spektakl. No przyznacie, przepiękny zachodzik i piękna panorama miasta. No i tym akcentem kończymy nasze pierwsze starcie z Brisbane. A jutro ciekawy dzień, bo spotkanie z jednym z symboli Australii, czyli koalami. Do jutra.